Czy jak wyciskam pryszcze i kręcę swoje włosy, to mam zaburzenie? Dzisiaj, moi drodzy, powiemy sobie troszeczkę więcej o zaburzeniach, które są znane w psychologii, w dermatologii jako trichotillomania i dermatillomania. Ale zaczęłam od podchwytliwego pytania, ponieważ e, ilu z nas trafi się, że lubimy wyciskać różnego rodzaju niedoskonałości. Mogą to być pryszcze, mogą być to wągry. Mamy milionowe wyświetlenia na różnych kontach instagramowych, ale również na YouTubie, filmów, gdzie nawet lubimy się troszkę dostymulowywać oglądaniem również wyciskania różnych treści. Ile razy zdarza nam się kręcić swoje włosy, ile razy zdarza nam się włożyć je do buzi. I teraz, czy możemy wtedy mówić już o zaburzeniu? Czy to jest zachowanie, które jest absolutnie normalne? I chciałabym tutaj podzielić to na kilka aspektów, bo od razu tutaj Was uspokoję. W przypadku pojedynczych akcji wyciskania bądź zabawy włosami możemy mówić o czymś, co jest absolutnie normalne, bo ponad prawie sześćdziesiąt procent naszego społeczeństwa ma tendencję do skubania, rozdrapywania własnej skóry, strupków. Możemy to robić na skórze głowy, możemy to robić szczególnie na swojej twarzy. Jeśli chodzi o włosy, kręcenie, póki nie wyrwiemy włosa, wszystko jest w porządku. Zaczniemy sobie od kwestii związanej z rozdrapywaniem skóry. Jest kilka przyczyn, które mogą się właśnie nakładać do tego, że tego typu zachowania występują. Może być tak, że osoby, które mają zaburzenia lękowe, które mają też zaburzenia depresyjne, widzą takie ujście pewnych swoich emocji w tego typu zachowaniach. Są też grupy osób, które ze względu na swój perfekcjonizm i pedantyzm będą każde niedoskonałości starały się usuwać. Jest też grupa osób, które ze względu na niską samoocenę i na podejście do tego, oglądając to, co jest teraz aktualnie modne, to jak powinniśmy wyglądać, podchodzą właśnie do tego looku bardzo perfekcjonistycznie, że chciałabym wyglądać jak ta pani w telewizji, chciałabym wyglądać jak ten pan z reklamy i staramy się na własną rękę pozbywać różnych niedoskonałości. I jeżeli są to epizody pojedyncze, które nie doprowadzają do tego, że pojawiają się uszkodzenia tkanek, blizny, że epizody trwają nie kilka minut, one potrafią trwać kilka nawet godzin, to możemy mówić o takich tak zwanych epizodycznych zachowaniach i jest to wszystko w granicach normy. Jeszcze, jeżeli się pojawi nawet rozdrapanie strupków, różnego rodzaju niedoskonałości i po pewnym czasie wszystko zaczyna się goić. Ale w sytuacji, kiedy nie dochodzi do zagojenia albo cały czas ponownie będziemy starali się wyciskać różnego rodzaju niedoskonałości, rozdrapywać, szukać i czujemy jeszcze narastające napięcie przed ich wystąpieniem, a następnie podczas tego typu epizodów czujemy, że to napięcie zaczyna schodzić, I tak jak wcześniej wspomniałam, może to trwać nawet do kilku godzin dziennie i wpadamy w tego typu nawet transy. Często jest tak zwana postać na początku nieuświadamiana, dopiero sobie zaczynamy uświadamiać po pewnym czasie. Możemy mówić właśnie o zaburzeniu, które jest nazywane dermatillomanią. I zaraz sobie powiemy, jak leczyć i do kogo się zgłosić. I e, też jest bardzo ważne, żebym powiedziała Wam o troszeczkę o podłożu, skąd to się bierze. E, natomiast jeszcze chciałam nawiązać teraz do kwestii włosów. Trichotillomania. Otóż zaburzenie to pojawia się, kiedy z kręcenia włosów wychodzimy do kwestii wyrywania. Mogą być to wyrywane włosy pojedyncze, wybierane konkretne, o określonej strukturze, grubości. Nie dużo osób określa, które ma trichotillomanię, niepasujące do naszych pozostałych włosów, właśnie te, które są bardziej szorstkie, te siwe włosy, tak? Ale sytuacji również, kiedy nie tylko ze skóry głowy, ale również brwi, rzęsy wyrywamy, są niepasujące. Również inne części ciała, ale powiem szczerze, że tutaj jeśli chodzi o kwestię tego, czy nam to przeszkadza osobom mniej, jeśli nie dochodzi do również też ran. Najczęściej jednak trichotillomania doskwiera osobom, jeśli dotyka właśnie skóry głowy, włosów, brwi i rzęs, ponieważ doprowadza to do wyłysień. I wtedy taką formą patologiczną jest to nie tylko kwestia wyrywania, ale wtedy, kiedy doprowadzamy do łysych ognisk. To często może przypominać, jest często mylone też przez wielu specjalistów z łysieniem plackowatym. I też tutaj występuje taki impuls wcześniej, który nas skłania do tego wyrwania, wyciągnięcia włosa. Może być to forma nieuświadamiana na początku, nie wiemy, kiedy nasza ręka powędruje do naszych włosów. Zresztą zobaczcie, często nawet takie kontrolowane zachowania u osób, które nie mają dermatillomanii i trichotillomanii, i w przeciągu jednej godziny jesteśmy w stanie około pięćdziesięciu paru razy dotknąć swojej twarzy, a ile razy włosów. I teraz, jeśli nieświadomie zaczniemy do, do, dotykać swoich włosów i wystarczy, że osoba z trichotillomanią wyrwie jeden włos, to zaczyna się uruchamiać mechanizm, który jest związany z układem dopaminergicznym i często właśnie ta dopamina powoduje, że nie jesteśmy w stanie przerwać. Osoby, które nie mają trichotillomanii, mówią, jak to? Przecież to jest związane z autodestrukcją, to boli. Ale w przypadku trichotillomanii, również dermatillomanii, nie jest to związane z bólem, tylko z przyjemnością. I musimy pamiętać, że musimy też to rozgraniczyć od zaburzeń obsesyjno-kompulsywnych. Musimy to rozgraniczyć właśnie od zaburzeń, które są związane z, z dysmorfofobią, z perfekcjonizmem. Zobaczmy, ile jest dodatkowych przyczyn, które mogą powodować zachowania, to się nazywa skoncentrowane na ciele. Dzisiaj mamy taką ogólną, powiedziałabym, zajawkę. Chciałabym Was wprowadzić w ten świat, szczególnie właśnie osoby, które mają, widzą, podejrzewają, że mają z tym problem, jak możemy zadziałać. Pierwsza rzecz, podstawowa diagnoza. I tutaj, tak jak wcześniej powiedziałam, do kogo się zgłosić? Jak najbardziej psycholog, również dermatolog. Natomiast dermatolog pomaga nam później w niwelowaniu szkód, które Spowodowaliśmy na włosach, albo na skórze głowy, albo na ciele. Natomiast psycholog, akurat ja jako psycholog od włosów, w szczególności pracuję z przypadkami trichotillomanii, również dermatillomanii. Często ze sobą występują, te zaburzenia są łączone, mogą występować u jednej osoby, również onychofagii, czyli też obgryzania patologicznego już obgryzania skórek paznokci. I w takiej sytuacji my musimy w toku terapeutycznym po pierwsze zdiagnozować, co jest przyczyną i źródłem, żeby później odpowiednio ustawić leczenie terapeutyczne, psychologiczne. Co jest bardzo ważne, w przypadku wprowadzania leczenia tutaj nie mówimy o farmakoterapii. Badania pokazały właśnie dosyć małą skuteczność. Ja często wprowadzam tylko jeden ewentualnie suplement diety, który jest absolutnie bezpieczny. Jeżeli jest potrzeba, kierujemy się do psychiatry, ale wtedy, kiedy osoby mają nałożone zaburzenia lękowe bądź depresyjne i moja praca terapeutyczna w kierunku właśnie niwelowania odruchów wyrywania bądź skubania jest ograniczona. I moi drodzy, ostatnia rzecz dla osób, które myślą o tym, czy zrobić ten pierwszy krok i wybrać się do terapeuty. Zachęcam Was i powiem też troszkę pokrótce, w jaki sposób pracuję. Czy w przypadku dermatillomanii, czy w trichotillomanii bardzo ważne są trzy aspekty. Pierwsze to, tak jak powiedziałam, odpowiedni wywiad, zdiagnozowanie w ogóle, od kiedy się zaczęło, czy to jest forma uświadamiana, nieuświadamiana, a może łączona. Trzecia rzecz, w momencie, kiedy dobieram, muszę dobrać narzędzia tak zwane blokujące i stymulujące, które będą Was odwodziły od tego typu zachowań. I nawet dla osób, które nie mają dermatillomanii i trichotillomanii, ale widzą, że bardzo im doskwiera takie ciągłe dotykanie swojej cery, ciągłe wyciskanie i też powodowanie, że pojawiają się kilkudniowe nieestetyczne zmiany, albo cały czas zabawa włosami, która nam też zaczyna w pewnym momencie to skwierać, możemy też interwencyjnie spotkać się w celu wykorzystania tego typu narzędzi, bo nie tylko w trichotillomanii i dermatillomanii wykorzystuję takie narzędzia. I bardzo ważne jest w momencie, kiedy poznaję osobę, czy wyrywając włos bądź rozdrapywując różne niedoskonałości, robimy to w celu uzyskania pewnej stymulacji A. Dotykowej, B. Wizualnej, C. Oralnej. Mogą się też nałożyć te stymulacje. I teraz często osoby robią to w celu, żeby dotknąć kawałek skóry, włosa, odpowiednią strukturę i to jest to, co powoduje ten większy wystrzał dopaminy, czyli czegoś, co nas angażuje w tej, w tym działaniu. Część osób robi to w celu, tak jak powiedziałam, stymulacji oralnej, czyli wyrwany włos jest następnie, przejeżdżamy przy ustach, odgryzamy cebulki, też możemy, oczywiście jest forma trichofagii, czyli też zjadania włosów.
Ale też robimy w przypadku na przykład dermatillomanii obgryzanie skórki po to, żeby później tą skórkę móc, przysłowiowo ja to mówię, glamać w buzi. I trzecia stymulacja wizualna, czyli chcemy zobaczyć tą treści, które wyciskamy, bądź rozdrapujemy, bądź też często chodzi o tą cebulkę włosową. Może to się wydawać dla Was bardzo, bardzo intymne pytania, dla mnie one są kluczowe i dzięki temu mogę dobrać odpowiednie narzędzia blokujące, które będą nas stopowały przed tym, żeby lęk, ręka, zanim wyląduje ręka w formie na przykład nieuświadomionej na twarzy bądź na włosach, w jaki sposób radzić sobie z tym narastającym napięciem, z tym impulsem, bo tak jak powiedziałam, słowo o podłożu, o czym więcej też mówię na terapii, jest to związane z genami, pewnymi genami, które powodują zmiany w budowie neurobiologicznej naszego mózgu. I w tym momencie pojawia się taki wysyłany impuls, często w sytuacji, kiedy jesteśmy przestymulowani, niedostymulowani, czyli stresu, bądź, czyli wtedy, kiedy jesteśmy przestymulowani, frustracji, takich negatywnych emocji, niedostymulowani, czyli na przykład w przypadku nudy, czyli nawet oglądając e, nasz ulubiony serial, jesteśmy w stanie wyrwać sobie ogrom włosów albo do krwi, do ran rozdrapać wiele miejsc na ciele. I mm, dzisiaj tak naprawdę to jest dosłownie tylko kilka słów w tym jakże obszernym temacie. Ja w niedługim czasie będę planowała dla Was stworzyć odpowiednie narzędzia, które będziecie mogli pozyskać sobie dostęp właśnie online, bo ja wiem, że to jest problem wstydliwy, ale też zachęcam Was do odwiedzenia mnie w gabinecie, a na pewno postaramy się znaleźć odpowiednie rozwiązania. Także do zobaczenia!